Miłość ci wszystko wypaczy. W związku ze zbliżającymi się wyborami samorządowymi pewna słuchaczka zadała mi podchwytliwe pytanie, jaka jest różnica między samorządem a samogwałtem. A gdy spiekłem raka i zapomniałem języka w gębie, uprzejmie wyjaśniła, że o ile w drugim przypadku każdy może dowolnie wybierać obiekt swoich marzeń, o tyle w tym pierwszym, jakbyś nie wybierał, i tak wyjdzie ci Trzaskowski. Przynajmniej w Warszawie. Miłość bowiem, również ta polityczna, nie jest racjonalna. Kto przy zdrowych zmysłach powierzyłby los siebie i swojej rodziny Donaldowi Tuskowi? Albo zawierzył przyszłość kraju wyszczekanej beksie o imieniu Szymonek. Ale miłość jest ślepa. W dodatku mechanizm jej działania jest bardzo trudny do zdefiniowania. Gdyby elektorat wybierał na swój obraz i podobieństwo, prezydentem Warszawy powinna zostać Dorota Wellman albo Jerzy Owsiak. Z drugiej strony marszałek Terlecki czy Jacek Sasin też nie bardzo nadają się na rozkładówkę w Playboyu, a swoich wielbicieli posiadają. W mechanizmie zakochania się jest jednak pewna prawidłowość. Obiekt naszych uczuć musi być projekcją naszych wspólnych marzeń i oczekiwań. A jeśli nie jest, no cóż, dowiadujemy się o tym po niewczasie. Moja świętej pamięci mama radziła wszystkim moim kolegom, aby decydując się na ślub, przyglądali się nie wybrance życiowej, tylko potencjalnej teściowej. Bo tak właśnie nasza połowica będzie wyglądać za stosunkowo niedługi czas. Tyle, że mało kto jej słuchał. Po drugie, musi nastąpić efekt fali. Ktoś na przykład odkrywa w niepozornej dziewczynie klasową piękność i ta faktycznie szybko się nią staje i chodzi otoczona wianuszkiem adoratorów, zanim nie pojawi się ktoś inny. I podobnie działa to w polityce. Wprawdzie nigdy nie zadłużyłem się w Gomułce i nie przeżyłem też fatalnego zauroczenia Gierkiem, ani jego żoną Stasią, ale już co do Wałęsy, w Wałęsie zakochali się prawie wszyscy, z wyjątkiem tych, którzy rozszyfrowali go od razu. Ale dziś taktycznie najgorliwiej go bronią.
Na usprawiedliwienie naród wcale nie zgłupiał. Nie zakochał się bowiem w Bolku, mistrzu od krzyżówek, cwanym żuliku, jak nazwał go po pierwszym spotkaniu Rakowski, ale we własnych wyobrażeniach o nim. W spełnionym micie mądrego, odważnego robotnika, takiego, co to lepszego nie wymyśliłby Stefan Żeromski czy nawet Karol Marx. Pokochaliśmy złudzenie, a gdy wrażenie rozminęło się z oczekiwaniami, rozwiało przykro z czasem, gorycz zawodu okazała się głębsza niż rów filipiński. Ale były przecież drobniejsze, niczym nieuzasadnione fascynacje. Stan Tymiński, Lepper, Palikot, bo współczesnych trzeciodrogowców. Czasami zwykło się porównywać polityków i aktorów. Ci pierwsi na starość przeważnie parszywieją. Ci drudzy żyją we wspomnieniach i przeważnie, zwłaszcza kobiety, potrafią wycofać się w porę. Nie staram się na przykład szukać po rozmaitych pudelkach aktualnych zdjęć Brigitte Bardot czy Poli Raksy, ani słuchać głupot naszych niedawnych idoli, gdy zabierają głos w sprawach polityki. Nie wiem jak państwo, ale jako małolat kochałem się tylko w dwóch aktorkach. Awie Gardner z filmu Dotknięcie Wenus, w którym grała ożywający posąg Afrodyty schodzący z cokołu. Była tam brunetką, ale absolutnie mi to nie przeszkadzało. Oraz w innej czarnuli, Annette, nastoletniej członkini klubu Myszki Miki Disneya, która długie lata była dla mnie czarującym no-name'em z dzieciństwa. Zresztą przypominały mi ją dziesiątki spotykanych Anet, które zaczęły się rodzić w Polsce prawdopodobnie właśnie za jej sprawą w pierwszej połowie lat 60. Wcześniej jedyną znaną nad Wisłą Anetką była Anetka Tyszkiewiczowa, synowa pięknej Bitynki. Całkiem ostatnio, w internecie można teraz znaleźć wszystko, odkryłem, że moje zauroczenie miało imię i nazwisko. Dziewczyna nazywała się Annette Funicello. Wielkiej kariery filmowej nie zrobiła i zmarła przedwcześnie w wieku lat 70. A pokazane przy okazji jej ostatnie zdjęcie. Hospody pomyłuj. Ale wróćmy do polityki i zastanówmy się, czy takie miłosne doświadczenie życiowe może być pomocne. Dla komentujących i owszem, ale dla zaślepionych w żadnym wypadku. Kobiety wolą brutalnych drani niż spolegliwych pantoflarzy. Tyle, że z pierwszymi romansują, a z drugimi się przeważnie żenią. Mężczyźni podlegają dwóm zgoła sprzecznym pasjom.
W jednej chcieli mieć w domu święty spokój, ciepłe łóżko i zimne piwo w lodówce, w drugim dysponować prawem własności do kobiety, którą mogliby się pochwalić przed kolegami. I jak to teraz te doświadczenie przełożyć na konkrety polityczne? Więc kobiety zagłosowały na Tuska, choć bezpieczniej czułyby się przy Kaczyńskim. A mężczyźni prawdopodobnie już niedługo, mimo wszystko, zagłosują na Morawieckiego, choćby dlatego, że Trzaskowski za bardzo podoba się ich żonom. A co do konkretów piękności i preferencjach przejawianych przez elektorat. Moje niedawne dywagacje na temat Adama Bodnara jako złotej rybki zaowocowały całą lawiną własnych porównań i skojarzeń. Często na granicy pomówienia. No ale cóż, drodzy Państwo, wy korzystacie z pełnej wolności słowa, ja z częściowej. Na przykład Nina stwierdziła, że to nie jest złota rybka, tylko tłusty, hodowlany karp. Jeszcze chwila i trafi na stół Unii. Niekoniecznie jako danie główne, bo raczej będzie to już musztarda po obiedzie. A Hanna przypomniała film Rybka zwana Wandą. Teraz mówi, jest to rybka Wandal, której łupem ma paść Trybunał Konstytucyjny. Jeżeli życzenie rybaka nie zostanie jednak spełnione, to rybka zostanie spławiona drogą wodno-kanalizacyjną do uzdrowiskowych wód Czajki. Tam po krótkim czasie zmieni się w zwykłą, szarą płotkę. Oczywiście ku uciesze rybaka. Inny widz porównał naszego bohatera do jesiotra, takiego od zawsze pozbawionego kawioru. A jeszcze inny zauważył, że ryby głosu nie mają, a nawet jeśli mają, to jest to głos cudzy. Pozwoliło mi to sporządzić listę dalszych ichtiologicznych propozycji obsadowych, wśród których znalazł się Kosiniak, konik morski, i Sienkiewicz, ryba, piła i ćpała, Tusk, rekin, ale bardziej niż ludojad to będzie ryba młot, ministra poświaty Flądra, Kidawa, Płaszczka, Sikorski, Murena denna, specjalista od wysadzania rurociągów i Schetyna ze względu na swe bajeczne uzębienie, barakuda w stanie spoczynku. No i jeszcze było mnóstwo pomniejszych, ale groźnych piranii. Już dla czystej przyjemności zacząłem szukać również pomysłów na obsadę akwenu opozycyjnego PiSu. Dla tej partii trochę bardziej pasowały skorupiaki.
Po pierwsze, rak pustelnik wielki. Wiadomo kto. Langusta, Sasin, Macierewicz, Jeżowiec, Lichocka, Meduza, Błaszczak, gąbka jadalna, Terlecki, rozgwiazda, Obajtek, skójka perłorodna, choć wedle władzy obecnej ośmiornica, a może nawet dziesięciornica. Dla Kamińskiego z Wąsikiem pozostały krewetki, a dla Morawieckiego już nie skorupiak, tylko delfin. Zestaw piękny. Tyle, że w świetle możliwego globalnego ocieplenia i dyrektyw Unii Europejskiej prędzej czy później ten zestaw będzie musiał wyjść na brzeg, żeby się nie zagotować. No i nauczyć się żyć na lądzie. Rybom będzie gorzej. Do usłyszenia. Wiadomo, że jedną z najbardziej popularnych metod działania jest recydywa. Coś, co się już raz udało, będzie powtarzane po wielokroć. No i tak jest z pomysłem, aby wszelkie problemy w kraju rozwiązywać za pomocą uchwał sejmowych. Uchwała jest dobra na wszystko. Patrzy na Polskę ciekawy świat cały, co można w niej zmienić z pomocą uchwały. Media, władze, sądy, choć są niezawisłe. Zmiana konstytucji świetnym jest pomysłem. Można też zawiesić, gdy się jest w większości, i prawo moralne, i prawo własności. A nawet uzyskać w uchwały wyniku zamianę Polaków na Europejczyków. Że tego nie wolno, że nigdy nie było i najświętsze prawo ustąpi przed siłą. Lecz gdzie jest ta siła? Przyszłość to pokaże. W narodzie, czy może w Tusku i Bodnarze?